They told me, son, you're special. You were born to do great things. You know what? They were right.
Witam wszystkich, mówi do was Kern3lly. Mam przyjemność przedstawić wam fabułę tej wspaniałej gry. Nasz bohater miał mnóstwo szczęścia. Spójrzcie w wrak, wszędzie płomienie. I co? Jesteśmy jedynymi rozbitkami, którzy są na powierzchni. Przynajmniej z tych, których na razie widać. Dobra, tu po prawej jest jedyne wolne miejsce od ognia, gdzie można przepłynąć. I mamy latarnię. To nie jest zwykła latarnia. Ona jest gdzieś na środku oceanu. Tak, nie mamy innego wyboru, musimy do niej się kierować. Ja już kieruję się po raz kolejny do tej latarni. Co najmniej raz przeszedłem tę grę. I co mogę wam powiedzieć? Zwracajcie uwagę na fabułę. To może być F P S, ale fabuła tutaj jest kluczowa. Więc wchodzimy. Halo? Jest tam kto?